Dziwny to fragment, bo Paweł mówi o sobie: ja więzień w Panu. Tyle mówił o wolności, o wyswobadzaniu się, o, o nowym życiu, o nowym człowieku, nowym stworzeniu, a nagle ja więzień w Panu. Próbując to zrozumieć, warto uświadomić sobie, że ktoś pokochany przez Pana, jeżeli ja odpowiadam miłością na Jego miłość, no to jesteśmy miłością związani. W tym sensie Paweł mówi więzień w Panu, że wszystko we mnie jest zorientowane na tego, którego kocham. I co on mówi do Efezjan? On do Efezjan mówi takie słowo, które dla mnie jest słowem ratującym, bo on mówi o znoszeniu siebie w miłości. Nam czasami się wydaje, że my teraz wszystkich powinniśmy obdarować taką totalną miłością, otwartością, dla każdego mieć czas, każdego obdarzyć zaufaniem, podzielić się z każdym sekretami. Hola, hola. Miłość jest preferencyjna. Znosić siebie w miłości to znaczy nie czynić drugiemu krzywdy. To wcale nie oznacza przyjaźnić się z drugim, powierzać mu swoje tajemnice. Znosić siebie w miłości to nie patrzeć na drugiego jak na wroga. Jeżeli prosi o pomoc, a ja mogę dać mu odpowiedź na to zaproszenie do pomocy, w miarę moich możliwości, ja o tym decyduję w moim sumieniu, to angażuję się w tę pomoc. Ale to nie jest tak, że ja mam obowiązek ratowania każdego człowieka. Znosić siebie w miłości to znaczy, no, widzieć w tym drugim człowieku brata. Cokolwiek to dzisiaj dla mnie może znaczyć, jakkolwiek ten mój brat może dzisiaj wyglądać. To jest słowo, które trochę odbarcza mnie od takiego wezwania do tego, żeby być bezbłędnym i w każdym czasie gotowym na to, że każdego tak ogarnę, opatulę miłością i uratuję. Znosić siebie w miłości to znaczy po prostu być człowiekiem dla drugiego człowieka.
Wyobraźmy sobie taką sytuację, że po śmierci stajemy przed świętym Piotrem i on nam mówi, że możemy wejść do nieba Ale tam będą wszyscy ludzie, których spotkali, spotkaliśmy w ciągu naszego życia, ale wszyscy. Tak się akurat udało, wszystkim dobrze poszło, zbawieni. Spotkamy wszystkich. I teraz, czy my będziemy gotowi tam wejść? Czy my będziemy gotowi do tego, żeby z każdym z tych ludzi żyć w niebie w pokoju, w jedności, w harmonii, w miłości? Bo jeśli nie, to my tam nie mamy czego szukać. No bo co my tam wniesiemy do nieba? Podziały? Bez przesady. Maks, na co nas wtedy stać, to jest czyściec. Nie? I obyśmy tam trafili, oby się udało przynajmniej tyle. Natomiast Jezus nam mówi, żebyśmy po drodze spróbowali z kimś się pojednać, zanim dojdziemy do sędziego. Żebyśmy tutaj, będąc po drodze, szukali jedności. I Jezus nie mówi, że nam się to zawsze uda, że ta jedność między nami a, a innymi ludźmi zawsze będzie w stu procentach, ale Jezus mówi: próbuj, bo to chodzi o twoje serce, które jak już trafimy do nieba, to będzie serce wtedy gotowe do tego, żeby żyć w harmonii i jedności. Jeśli tego nie będziemy próbowali robić tutaj, tylko będziemy gdzieś w sobie chować te podziały, no to staniemy w końcu przed świętym Piotrem i on nas może odesłać do czyśćca, bo stwierdzi, że nie jesteśmy jeszcze gotowi, żeby żyć w pełni tym, czym jest niebo.